Cześć.
Cześć. Ludzie nie chcą pomagać, bo próśb o pomoc jest po prostu za dużo. Nie mają też gwarancji, że ich działanie przyniesie korzyść. No i co będą mieć z tak drastycznego kroku, czyli obcięcia włosów? Odpowiedź: uśmiech osoby, która przeszła tak dużo w swoim życiu. Jeśli możesz sprawić, że ktoś poczuje się wspaniale, czy to nie wystarczy? No więc co robimy? Chcemy pokazać niedowiarkom, jak wielką siłę może mieć uśmiech człowieka i zachęcić ich do zostania dawcami.
Akcję rozpoczynamy w warszawskim metrze na stacji Stadion Narodowy. To właśnie tam po koncercie na przykład Metalliki skierują się fani zespołu, którzy cenią sobie długie włosy jako część wizerunku. Przejmujemy bramki w metrze, brandujemy je pod naszą akcję, a jej hasłem jest „Zobacz, jaką siłę ma uśmiech”. Wstęp przez bramki do metra będzie możliwy zupełnie za darmo, wystarczy tylko się uśmiechnąć, a wykrywacz uśmiechu otworzy przejście. Ta aktywacja pozwoli każdemu poczuć, że zwykły uśmiech ma wielką moc.
Tak, a wzdłuż ruchomych schodów za bramkami pokazujemy portrety kobiet z atrakcyjnymi fryzurami. Nad zdjęciem każdej z nich widać podpis dawcy włosów, który nieco kłóci się z prezentowanym niżej wizerunkiem. Na przykład nad twarzą młodej blondynki podpis Jola pięćdziesiąt lat, a nad twarzą starszej brunetki podpis Michał dwadzieścia pięć. Na tym etapie widoczny jest już logo Rak'n'Roll. Osoba idąca schodami wciąż jest pod wrażeniem przejścia przez bramki, ale przygląda się ze zdziwieniem pojawiającym się twarzom i zaczyna rozumieć przewrotny przekaz akcji. Ostatnia twarz, jaką widzimy, należy również do kobiety, która straciła włosy po chemioterapii, ale ta ma na głowie chustkę, a na jej twarzy brakuje uśmiechu. Obok niej widoczne jest hasło: Uśmiech pomaga przezwyciężyć chorobę. Dzieląc się włosami, dajesz nam uśmiech.
Na peronie metra rozdajemy ulotki ze szczegółami akcji, które upoważniają do trzydziestoprocentowej zniżki na obcięcie włosów w salonach biorących udział w akcji Daj włos. O akcji powrotu za jeden uśmiech w ramach patronatu medialnego na antenie informuje również S K Rock.
A z całej akcji i tego, jak nasi potencjalni dawcy dowiadują się o kampanii, powstanie film z wielkim potencjałem, aby roznieść się po sieci. Zwłaszcza w miejscach, które będą relacjonować powyższy koncert. Dzięki.
Dzięki.